Kurczę, mam tu niewygodne ustawienie, ale robimy sobie wieczorną pielęgnację twarzy. Zaczynam od zmycia make-upu takim olejkiem do mycia z Maruderm. On mi zostawia taką fajną twarz, że ja go sobie nawet stosuję czasem, jak nie mam makijażu, po prostu do mycia twarzy. Szybka zmiana skina. Teraz tonik. Jakiś czas temu dostałam właśnie produkty do pielęgnacji twarzy z marki Celimax i słuchajcie, ten tonik codziennie używam. Rano, wieczorem, tak świetnie koi. On jest taki, widzicie, trochę gęsty, trochę jak takie serum. Jeszcze sobie zobaczcie bliżej. Standardowo ta emulsja, również ostatnio codziennie używam. Właściwie to jest chyba bardziej emulsja, tamto to esencja. A nie wiem, myli mi się, nieważne, ze śluzem ślimaka. Ja ogólnie mam tak, że wieczorem sobie lubię zrobić taką full pielęgnację, wiecie, pełno kroków. Rano, jeżeli robię makijaż, to ograniczam zdecydowanie, żeby, wiecie, nie było problemu z tym, jak ten makijaż będzie na tym wyglądał. A zapodajmy sobie to serum z Bielendy z witaminą C. Dawno go w sumie nie używałam. Witamina C spoko. Kremik pod oczy z Sorai. On ogólnie jest fajny, chociaż ja powinnam mieć jeszcze coś bardziej nawilżającego, mam wrażenie, pod te oczy. Tak wiecie, żeby chociaż naprzemiennie sobie użyć, więc jak macie jakieś polecajki, to chętnie posłucham. No i na koniec ten kremik od Lekko. W ogóle kremy w szklanych opakowaniach, to jest jakiś inny wymiar. Tego może nie widać, ale on jest taki lekko różowawy. Ja go sobie lubię dużo nawalić. On jest taki fajny, treściwy, ale rzeczywiście nie jest za ciężki. Dobra, trochę może przesadziłam z ilością, ale niech to będzie taka ala maska. Ej, był taki biały, a jak ładnie się wchłonął. Taki glow teraz jest, super. No i standardowo olejek rycynowy na rzęsy. I to tyle, buziaki, pa pa!